Keto Actives to nowoczesny suplement diety, dzięki któremu szybciej schudniesz nawet z najtrudniejszych miejsc. Wyszczupli Twoją sylwetkę i sprawi, że poczujesz się zdecydowanie lepiej. Chudniesz z talii. Nawet kilka centymetrów mniej w miesiąc. Masz więcej energii do ćwiczeń każdego dnia. Twój organizm wybiera ketozę odżywczą. Wspomaga metabolizm tłuszczu oraz redukcję jego zapasów. Dostarcza energii do treningów. Terapia ta spowodowała utratę masy ciała w ciągu dwa tygodni jej stosowania. Istnieją dowody na to, że u osób otyłych dieta niskowęglowodanowa może prowadzić do poprawy parametrów zdrowotnych, między innymi korzystne zmiany w lipidogramie, poziomie insuliny i glukozy na czczo, poziomie wskaźników nasilenia procesów zapalnych, takich jak wybrane interleukiny czy T N F alfa. sto procent naturalnych składników. Forslean, ekstrakt z korzenia pokrzywy indyjskiej dziesięć procent forskoliny, wspomaga metabolizm tłuszczów, dzięki temu, że działa jak nieadrenergiczny symulator cyklazy adenylanowej. Clarinol, sprężony kwas linolowy, kwas linolowy pomaga w utrzymaniu prawidłowego poziomu cholesterolu we krwi. Ekstrakt z owoców pomarańczy gorzkiej, wspomaga metabolizm lipidów i kontrolę wagi. Korzystanie wpływa na pracę układu pokarmowego. Ekstrakt z korzenia ashwagandhy pomaga kontrolować wagę, ma korzystny wpływ na poziom energii. Chrom utrzymuje prawidłowe stężenie glukozy we krwi, bierze udział w metabolizmie makroskładników. Regularne stosowanie Keto Actives skutecznie wspomaga odchudzanie.